Absolutny szok. Tego w ogóle się nie spodziewałem. Zapewne świetnie kojarzycie ten model karty graficznej, to RTX 2060 wersji Ventus od MSI, który kilka miesięcy temu gościł w specjalnej recenzji na kanale TechLipton, w której to niepochlebnie oceniłem jego temperatury, kulturę pracy, a także możliwości OC. Wrócił on do mnie, co prawda już w innej sztuce, ale różniącej się tylko ostatnimi trzema numerami seryjnymi w temacie undervoltingu. Ostatecznie do undervoltingu go nie użyłem z racji pewnych powodów. A są to powody dosyć istotne i pokazują, jak karty teoretycznie te same mogą się różnić. Zobaczcie, jak pracuje ta sztuka RTX 2060 z końcowym numerem 726. Identyczne warunki w pomieszczeniu, ba, jest może nawet nieco cieplej. Ta sama obudowa, a RTX 2060 od MSI tak jakby chłodniejszy. Zauważcie proszę sami. 72 stopnie Celsjusza na układzie graficznym, 1600 RPM po 15 minutach rozgrywki w Wiedźminie 3 Dziki Gon. No tego jeszcze nie grali. To są dużo lepsze rezultaty niż na poprzednio sprawdzanym modelu. O co w tym wszystkim chodzi? Możemy jedynie się domyślać. Prawdę mówiąc, nie wiem, co Wam powiedzieć. Czy ja mam teraz przepraszać MSI za tamtą recenzję, czy wręcz zganić ich za kontrolę jakości? No teoretycznie są to karty z tej samej linii montażowej, z tej samej produkcji. Obu nie rozbierałem, wziąłem z dystrybucji, ze sklepu. Są to karty sklepowe, nie żadne wersje recenzenckie, a różnią się one temperaturą 6-7 stopni Celsjusza i jeszcze dodatkowo obrotami w wysokości 500 RPM. To są szokujące różnice, słuchajcie. Mówimy o dwóch zupełnie inaczej działających kartach graficznych. Czy różnią się one pastą termoprzewodzącą, czy napięciem? No nie wiem, tego się nie dowiem, ponieważ nie mam już starej karty graficznej. Z chęcią sprawdziłbym, jak wygląda aplikacja pasty termoprzewodzącej w starym modelu. Tym niemniej, jeśli chodzi o samo napięcie, o odczyty poboru mocy, są one bardzo podobne, więc tutaj na pewno MSI nic nie zmienił. Jak mówię, są to identycznie wyglądające karty graficzne z tej samej linii montażowej, z tej samej produkcji, a tak bardzo różnią się działaniem. Uff, tak naprawdę chcę Was się zapytać, co w tej sytuacji można zrobić? Czy zganić proces produkcji, bo otrzymujemy zupełnie inną kartę graficzną. Z tego też wynika, że wszystkie testy kart graficznych są do podważenia, bo żaden recenzent nie bierze dwóch czy trzech tych samych kart graficznych, teoretycznie tych samych, do przetestowania ich możliwości. Teraz tak naprawdę, robiąc docelowy test, wielkie porównanie RTX-u 2060, 2070, musiałbym brać przynajmniej trzy karty, te same karty Danego modelu. To jest nie do zrobienia, nie do wykonania. Ten test strasznie by się rozwinął, ale tylko taki test dałby mi odpowiedź na pytanie, jak de facto wypadają te wszystkie karty i jakie są pomiędzy nimi różnice. Jestem po prostu zszokowany. Kiedy wziąłem tę kartę przed tematem undervoltingu i zobaczyłem tę różnicę, mówię, no nie, no jeżeli zrobię test z tą kartą, to po prostu powiecie, że specjalnie w tamtej recenzji obsmarowałem Ventusa, a teraz w jakiś sposób ta karta zyskała do kultury pracy. Nie. Fakt jest taki, że mam nowy model, zupełnie inną kartę graficzną, która notuje dużo lepsze rezultaty. I teraz ten Ventus no, wygląda dużo lepiej na tle rywali, nawet na tle Founders Edition. Kurczę, no szok, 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 szok. Co ty, Ventusie, zrobiłeś? To wszystko w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Zachęcam Was bardzo gorąco do dyskusji i czekam na Wasze komentarze w tej sprawie. Do zobaczenia. Mówił Lipton. Pa, pa.